Hejka kochani, ja jestem Nikola, wy jesteście na naszym kanale. Witam was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj idziemy na puzzle i robimy się już powoli na bóstwo, na święta i na Wigilię. I jestem teraz w centrum, pokażę wam, jak tutaj ładnie jest, bo w sumie nie byłam w centrum Kalisza, jak go ozdobili. I teraz wiecie, jest dzień, więc nie jest tak wszystko ładnie tutaj oświetlone, nie są odpalone zabawki, ale jest naprawdę ładnie. Jestem w lekkim szoku. Domek, podejrzewam, że tam mógł siedzieć Mikołaj, ale tam stoją coś państwo i się wstydzą. W ogóle pierwszy raz jadę na paznokcie gdzieś, bo zawsze robiłam sobie sama, jak już to hybrydy. I trochę nie wiem, czy będę mogła coś puścić na telefonie, czy mam godzinę tak patrzeć na tych ludzi, jak mi robią tam. Tak trochę dziwnie, boję się, że mi zrobią coś źle, że będzie za długie, albo coś mi się nie będzie podobać. Trochę się boję. Okej, jestem już po paznokciach i zaraz wam pokażę. Są bardzo ładne moim zdaniem. W ogóle miałam trochę inny plan na nie, ale koniec końców wyszły troszkę inne, ale nie do końca mocno inne. Jeden palec się w sumie różni. Ale podobają mi się bardzo, mega mi się podobają i jestem zajarana. Podobają mi się. Zobaczcie, tak wyglądają. Są śliczne. O, zobaczcie, jak one się mienią. Jadę teraz na tak jakby ala Wigilię klasową. Mam takie body z dekoltem. Oh my god. Pazy, oczywiście prezentacja piękna. Czekamy na autobus i jedziemy na jedzonko i pewnie gdzieś pochodzić. Akcja! Okej, ale trafiłam, no nie? What the fuck, święta idą, a tu taki wiatr, taki deszcz. No przecież to łeb idzie urwać. Robimy drwala! Robimy drwala z przepisu Zukol.
Zukol, zukol.
Dobra, czyli najpierw zaczynamy sobie tak jak ona od sosu. Potrzebny nam do sosu majonez, ketchup i musztarda.
Aż mi się zimno zrobiło.
W szklankę, czy ty ją polizałaś?
Nie.
Lizałaś tą szklankę?
Nie, zrobię tak.
Okej.
Potwierdźcie.
Drwala trzy. Okej, no to zaczniemy od sosu. Nadzia, możesz dać łyżkę, mi się tak wydaje. Na razie daj łyżkę majonezu. Wow. Taką dużą łychę.
To taką?
No. Dobra, dawaj jeszcze jedną, bo tu będą jadła ja, Nadia, mama, tata, więc trochę nas jest.
Mama, tata.
Okej, na razie starczy. Czekaj, weźmiemy nową łyżkę, bo jeszcze trzeba musztardę.
Nową łyżeczkę. Musztardę.
Nie wiem ile musztardy, bo ona daje tak, nie widać do końca. Najpierw już dajmy ketchup.
Mhm.
Też tak około łyżkę. Strzeliło cię?
Tak.
Okej, nie wiem, powiedzmy, że na razie tyle.
Kto lubi ketchup, to ręka do góry.
W sensie Ola dawała tak na oko, ja bym dała na razie tak może z pół łyżeczki, z pół łyżki.
Myślałam, że to nie wejdzie, ale weszło.
Okej. Na razie daję tyle.
Tyle bym nie zjadła, bo to wygląda jak coś
Okej. Dawaj, mieszaj.
dziwnego.
Troszkę spróbujmy.
Ujemy. Ja!
Nie jęzorem, no co ty.
To ja chcę. Ej! Niami.
Dobry wyszedł, ale trochę bym dodała i keczupu, i musztardy.
Tylko za dużo chyba tego trochę. I musztardy, no.
Dajemy jeszcze keczupu.
Bo za dużo tego majonezu daliśmy chyba.
Chyba tak, bo dwie łyżki w sumie daliśmy. No, dawaj. Okej, próbujemy.
Teraz git. Chyba nawet za dużo znowu tego majonezu czuć.
Jest, ja bym dała jeszcze troszkę keczupu chyba.
No, bo za mało tego keczupu, w ogóle nic nie czuć.
Keczupu nie czuć, no.
A to się zaraz takie stanie jak moje włosy.
No, mieszaj. Teraz mi się już będzie wydawało, że jest ok, już więcej raczej nic nie będziemy dodawać.
No. No. Nie, teraz to już dobre.
Się dasz teraz za mało musztardy. Ja bym dała jeszcze troszkę musztardy.
Jeszcze ketchup. Poka.
Teraz jest dobra. Dobra czy nie?
Mhm.
Dobra, teraz bierzemy się za pokrojenie sałaty.
Zapokrojenie sałaty. Ty chyba będziesz kroić.
Oczywiście ja, dawaj.
Żebym ja się nie przecięła.
Zrobimy sobie tak, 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 tak.
Całą?
Nie.
Mieszamy nasze mięcho. Dawaj, Nadzia, mieszaj.
Mięso, ale jak?
No musisz tak, bo tutaj już przyprawione jest. Rękawy trochę podwiniemy.
Pozwij.
I Nadzia, dawaj. Oczywiście ręce mamy umyte.
No tak, <laughs> żeby nie było, że...
Że nie umyte są.
No.
Dawaj, dawaj.
Niefajne w uczuciu, co?
Ej, bo mi ta miska ucieka. O właśnie, super. Dobra, Nadzia, trzymaj kotlecika, trzymaj. I tak go uformuj. Tylko on musiał być płaskie, Nadzia. To nie może być takie ten.
Dużego czy małego? Bo to jest ogromne.
No to jest za duży, Nadziu. On jest za gruby.
No to tyle mam oddać?
Mhm.
Okej, teraz trzepiemy jajko.
Nadzia trzepie jajko. O, ale piszczysz. Ej, ja tak ten. A my mamy tutaj camembert, ser, dwie sztuki. I on jest dosyć gruby, więc my go przedzielimy na pół po prostu i wyjdą nam 4 kawałki.
Tu, no. Kawałki.
Otwieramy nasz serek. Nadzia, pomachaj. O, a to jest jeszcze jakiś papierek, czy on taki jest?
Serek to jest.
To już jest ser, nie?
No.
To taki jakby miał papier normalnie. Tak wygląda, nie?
No.
Do naszego drwala będziemy używać już bułki z serem.
Ale z pieprzem i serem.
Mamy takie. I jeszcze mamy takie podłużne, też z serem.
I zwykłe. A ja wolę też zwykłe. A wiecie, jaką ja jestem dobrą kucharką? Zobaczcie, sama tak wymieliłam.
<laughs> Tak, mamy tutaj już bułkę gotową, jajko, camemberta i będziemy to za chwilkę wszystko już piec.
Sama. A tu jeszcze coś jest?
I parę razy go tak obtaczamy. W jajku, w bułce tartej nie. Mamy już pierwszą bułeczkę gotową. Nakładamy na nią sosik.
To dla tatusia czy dla Nikusi?
No, zaraz zobaczymy. Nakładamy sosik.
Chyba dla taty, bo tata jest strasznie głodny.
To pewnie tak. Sosik. Lecę szybko po kotleta teraz, tak?
No, chyba zrobię.
Tutaj kotlecik. Na to idzie serek. Na to idzie sosik. Znowu.
Co?
No.
I potem sałatka. Czy boczek?
Teraz na to boczek.
Ale fajnie wygląda to.
Boczuś. Teraz trochę sałaty.
Sałatki. Sałatka?
O, żeby nam tu nie uciekała.
Ej, to chyba wygląda jak prawdziwy drwal. Gdzieś to tak wygląda.
Tak. Dajemy też troszkę, odrobinkę sosiku tutaj na tą połówkę, ale tylko troszkę, żeby nie było za sucho.
Troszeczkę, no.
Bułeczkę podpiekaliśmy na tłuszczyku z boczku, co powinno być wyśmienite. Tak. Przyciskamy. I to jest nasz drwal!
<laughs> Się roztopił serek.
No, dobra. Teraz sałata.
A boczek?
Aha, no to boczek. Jeden proszę kawałeczek. Ten trzymaj, bo ty tu masz na długość sobie. Możesz połamać, no. Dawaj. Poukładaj sobie. A tutaj nie chcesz boczka?
Tak.
No. I teraz sałata. Dalej sałata. I za chwilę nagrywamy teścior, no nie? Dobra, teraz próbujemy naszego drwala.
Próbujemy. Jak tacie smakuje, to nam też musi smakować.
Zobaczcie, jaki on jest wielki.
No właśnie, a mój to tym bardziej.
Dobra. Na pewno jest inny ser w drwalu, to już wiemy, no nie?
Tak, tak, tak.
Okej, dalej czekam na ciebie. Mogę gryźć?
Tak. Tylko ja szukam boczka. O, tu jest dużo boczku. Sobie tu. Dobra. <laughs> Ej, to tak wyglądało, jakbyś dmuchnęła parę.
Dawaj.
No, no.
A tu nie masz sera. Tu masz.
Nie, ja nie chcę z serkiem.
Ten ser śmierdzi bardzo. No to na pewno nie jest z drwala, ale ogólnie drwal, czyli ala nasz drwal domowy, fajny. Czuć bekon, czuć mięsko, serek. Fajne. I jak oceniasz?
10 na 10.
No ci ser nie smakuje, mów prawdę.
No, ale jakby było bez sera, to 10 na 10.
Okej, a z serem?
A z serem to tak, no, 10 na... Nie. Nie wiem.
Mi smakuje, ale ser bym zmieniła. I no, do McDonalda w ogóle nie smakuje jak ten z McDonalda, ale jest bardzo dobre, ja dałabym takie 8 na 10.
A mi smakuje jak z McDonalda.
Nie, no nie smakuje. Dobra, my się zajadamy i widzimy się później na ozdabianiu pierniczków.
Smakuje.
Narka. Okej, już zjadłyśmy i teraz możemy już tak do końca podsumować, no bo już zjadłyśmy, to już wiemy, jak było ostateczny werdykt, więc w skali od 1 do 10 na ile oceniasz?
Tak.
Razem z serem, razem z boczkiem, razem z mięsem, razem z bułką, wszystko, chodź tutaj.
No z serem, no tak 10 na 8.
8 na 10?
O, no.
Ale tobie ten ser w ogóle przecież nie smakował.
No tak.
No to musisz gorzej ocenić, no bo ser ci wszystko psuł.
Bo jakby był ser, to byś nie zjadła.
2.
Bo na dzień wyjęliśmy koniec końców ser, no nie?
Dwójka.
Jak zjadłaś z serem, to aż tak było...
No.
Naprawdę? Aż ten dwa? Okej, a bez sera, jak już koniec końców zjadłaś?
No to tak 10.
Dziesiątka? Okej,
Tylko jeszcze przyśmiergwało, więc no może tak pół siódemka.
Siódemka? Aż tyle odjęłaś?
No bo śmierdziało.
No ale to ser leżał koło ciebie, może dlatego. Jak jadłaś samą bułeczkę z mięskiem, z sałatką i sosikiem, to dajesz ile?
No to daję 10 na 10.
10 na 10, okej. A co ci najbardziej w tym burgerze smakowało?
Boczek.
Głośno.
Boczek!
A czy...
Bo nigdy nie jadłam, a zawsze...
No jadłaś, jadła na dzień nie raz boczek. W ogóle nie wiem, co ona gada.
Co?
A jeszcze co ci... Czy smakowało jak w McDonaldzie? Nie, nie smakowało jak w McDonaldzie. Okej, teraz moja ocena, tak.
Tylko boczek smakował.
Z serem oceniam takie 7 na 10. Bez sera oceniam 9 na 10. Był bardzo dobry, ale podobieństwo do drwala w maku to takie 2 na 10. Nie był za bardzo, w ogóle nie był podobny. Tak jak Nadzia mówi, podobny tylko był boczek w smaku.
Tak.
Ale był pyszny i naprawdę fajny, tylko
Fajny, potwierdzamy. Róbcie takie, tylko bez takiego sera.
tak, zmieńcie ser, bo w ogóle też słyszałam, że to nie camembert wcale jest w drwalu, tylko jakiś inny, więc będzie trzeba próbować z innym serem, ale było pychota. Najadłyśmy się.
Pychota, tak. W tym roku też ozdobimy pierniczki.
Mamy tutaj gotowe pierniczki, tak jak w tamtym roku, ponieważ pierniczki u nas nie idą, a jak widzieliście, dostaliśmy od Mikołaja, więc po prostu ozdobimy parę z nich, żeby dalej czuć tą taką klimat świąteczny i ozdobimy te gotowe. I mamy rzeczy do ozdabiania. Nadzia, pokaż.
Ozdabienia. Mamy takie pisaczki. O, taki zielony, 4 kolory.
Z doktora
Okteker.
Doktor Ekter. Doktor Ekter? Ale to brzmi jakoś dziwnie, to jakoś inaczej się czytało. Doktor Ekter? Etker? Etker.
Niebieski, zielony jest, różowy i pomarańczowy.
Ja też mam taki zestaw oraz mamy dwie posypki.
Dwie posypki.
Mamy jedne błękitna laguna i tutaj są takie śnieżynki oraz jakby takie beziki białe.
Błękit. A tutaj magiczne święta i to są po prostu takie świąteczne, zobaczcie. Takie o, świąteczne. Takie. O, właśnie. Jeszcze mamy tu małą beskę.
Dobra, musimy zacząć od starcia stołu, bo jest tu trochę lekko brudno i zabieramy się za dekorowanie.
Brudno. Mamy ogarnięte na stoliku, więc ja biorę pierwszego pierniczka. Dobra.
Ten jest ozdobiony akurat.
Ja biorę choineczkę.
Bo możemy się zamienić.
Nie, było szukać. Dobra, bierzemy pisaki tutaj do nas. Ozdoby. A ozdoby są Delcetta.
Magiczny.
Delcetta.
Dobra. Okej, więc zaczynamy.
Ja zaczynam od zielonego. O, różowy? Co to za niespodzianka? Muszę to teraz zdjąć. Ach. Moje pierniczki są gotowe. Zaczęłam od choinki. Tutaj później takiego kolorowego. Tak. Tutaj stworek. Ej, stworek jest super. I zainspirowałam się Nadis jednym, bo ona pierwsza ludzika robiła. Później taki miszmasz, tu taki domek z trawką. Siup. Siup. I na końcu... Widzowie, jem sobie teraz pierniczki od Kasi i oglądam vlogmasy Andziaki. Zobaczcie, co znalazłam. Pierniczek z literką N. Kasia, to serduszko teraz do ciebie ląduje. Dzięki, zobacz, jakie urocze. 21 grudnia!
21 i 22 grudnia. <laughs>
No, bo dzisiaj jest 22, ale nie otwierałyśmy jeszcze 21, więc mamy dwa okienka znowu. Ej, to teraz ja. Dobra. Które otwierasz?
Najpierw ja 22.
Nie, no najpierw 21 trzeba. Dawaj. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego. O, mamy to samo.
By osłodzić ci
Chwilę.
chwilę.
By osłodzić ci chwilę. Piszecie w komentarzach, co to może być. I teraz nasza kolej.
Cukierki jakieś.
Cukierki. Ja mówię, to na pewno coś słodkiego, no.
No.
Może jakieś czekoladki?
No tak. I teraz...
Nie otwieraj jeszcze 22. Najpierw prezent. Czekamy.
Tak.
A, czekoladki.
O, cukierki!
Idź pokaż.
Ja dostałam takie cukierki.
Ej, bo nie Nadia nie widać. Czekaj, no tak. Nadia ma takiego bałwanka i tutaj są pod spodem cukierki i je się wkłada i będzie można wyciągać.
Tak, z cukierkami tutaj. Tak, to ja próbuję.
A ja mam taką gwiazdkę z czekoladowymi kuleczkami.
Które lepsze? Nie wiadomo.
No, jak dla mnie w sumie to, bo ja takich rzeczy za bardzo nie lubię.
A ja wolę to nawet chyba bardziej.
Czyli idealnie trafione. Ja wolę to, Nadzia woli tamto.
Tak? Bo tutaj się nam rozwali, a tu od razu się już, jak widzicie, tutaj wysuwa. Bierzecie sobie, a potem drugie.
I zjadacie.
I sobie poszło.
Okej, a teraz otwieramy szybko kolejny numerek.
No, ale dobre, wisienkowe.
Odsuwamy to na bok. Tak? A nieprawda, przecież ty nie...
No.
Znaczy, ty jabłko otwierałaś, tak? Czy coś?
To smakuje.
A nie, pachnie truskawką, taką jakąś wisienką, coś w tym stylu. Dobra. Teraz ja wyciągam.
Może nie jest kolorystyczna.
Możliwe. 19. Najlepsze na rozgrzanie. Kakao już było. A, czekajcie.
Herbatka.
O, no tak, może herbatka.
Zamknięte oczy?
A może termos? Takie te takie rozgrzewające do rąk.
O, skąd wiesz?
No zamknięte, zamknięte, no.
Dobra.
O, nie rzucaj, błagam.
Siup.
O Jezus Maria, co to takie? Uuu, ja dostałam dwa coś. Dwoma.
Ale super! Patrzcie to, jaki ładny! Dzisiaj herbatka zimowa jest pita w tym kubku. Tutaj.
A, <laughs> to tak się otwiera.
Ło, Nadzia, jakie ma... Ej, ale ja też będę mogła z tego pić, co?
Nie.
No i, ej, ale mieliśmy wspólną kartkę, nie oddzielnie. Czyli to są dla nas.
Nie.
A nie, że dla ciebie jedno, jedno tam.
To jedno dla mnie.
No ale no dasz mi...
Są święta, trzeba się dzielić, Nadzia.
No ale ja je mam.
Kubki fajne?
Tak, a teraz się tylko ja.
Ten dla mnie. A...
To ten do ciebie.
Dobra. Zobaczcie, jaki fajny, bo to jest już... Oba są fajne, ten też jest, bo ten jest super, jest świąteczny, ale ten jest z Harry'ego Pottera, a na kartce jest jedno hasło, czyli to jest dla nas wspólny prezent.
Bo ja dostałam dwa.
23 grudnia. Otwieramy kalendarz. Babcia chce, czekaj, babcia chcesz dzisiaj to otworzyć? Nie?
Nie, jak nie uczytałem.
Dobra. To jest przedostatnie okienko.
Tak. Jutro?
No to już ostatnie.
Dobra, wyciągamy. Nie armatnie, a do kąpieli.
Nie armatnie, a do kąpieli. Ale tu chyba jest topa, bo my już mieliśmy kulę. A mama nam się pochwaliła, że czasem zamieniała nam prezenty.
No, ale też do kąpieli.
Mhm.
Małe armatnie.
Małe kule do kąpieli?
Nie, może takie, co się wsypuje, takie koraliczki, takie kuleczki, no.
Okej. Sól do kąpieli.
To zamykajcie oczy. Uwaga! Siup!
Tak, miałam rację, to są te kuleczki. Dinozaur. Taki i jednorożec.
Ej, u mnie tutaj patrz, powąchać już czuć malinę, no nie?
Pierek.
Ja mam malinowe i mam malinowa pianka i arbuziaka.
A Nadzia?
A ja mam, nie wiem,
Ty masz
unicornowe
unicornowe i dinozaurowe.
i dinozaurowe.
Fajne?
Tak.
Fajne, no. Czekamy na jutro.
Tak.